Hej łobuzy! Hej łobuzy, jesteśmy na śniadanku z łobuzami.
Cześć. O, jakieś dziwko. O. Ale pokaż, jaki Ania ma warkocz.
I mamy ten, o masz.
Jaki mam warkocz.
Ania za warkocz.
Zobaczcie, jaki mam warkocz.
To jest taki, jak się nazywa? Jak ry...
Fishtail.
Fishtail.
Albo kłos, tak?
Jak rybka. Zobaczcie, jak fajnie.
Kawa.
You guys ready? You need a couple more minutes.
We are we ready.
No, we ready.
Okay.
Uh, all of us gonna get the big kahuna.
Okie dokie, start. Who?
Szkoda tracić papier. Najlepiej go zjeść.
Kretka. Co ty robisz?
Kretka.
Kretka, krewetka.
Kretka.
Kretka, weź się ogarnij.
Kretka po wczorajszym gotowaniu nie jest sobą.
<laughs>
Yeah.
So everyone else got Ready?
Yeah, so everybody else is getting same thing.
Mam tę pomarańczkę. To są pewnie jakieś
Ziemniaczki.
Thank you.
Thank you. Coming right back. Wow, zobaczcie, jakie dobre.
jajeczko. Bekon, jajka, tosty i ziemniaczki, tak? Z pomarańczką.
Wiecie, czego brakuje tylko? Masła.
Masło?
Nie.
Tu masz.
Masz masełko.
Czekaj, bo mam kołtu. Weź mi pomóż.
Wow, zobaczcie, Louis.
To jest fajne.
Tak?
To jest śmieszne z tymi. Tak. Viber!
Viber.
Would you tell me to go? What do you mean? Szukamy telewizora fajnego. O, zobacz, to jest nowy type.
iPad Pro. Zobaczcie, jak jest ogromny. To jest duży iPhone, a to jest iPhone. Zobaczcie, jaka biała choinka duża. A ile kosztuje? sześćset dolarów. Oh my god. Ej, mówię, włączcie radio, bo Adele mi w głowie leci. A tu w radiu Adele, zrób głośniej. Hello from the other side. Co jesz? Kość? Kość dostałaś?
Chodź, idziemy razem. Ej, zrobiło się ciemno. Może pójdziemy spać? Co ty na to? Spać! Tu mamy łóżko, zobacz. Ciemno się robi. Słońce zaszło.
Hey, what are you doing? White?
Ubraliśmy tutaj spód lamp, lampkami. Stwierdziliśmy, że sąsiedzi już, sąsiedzi już się świecą, więc my jesteśmy opóźnieni.
Że nie ma co czekać.
Hazy buzz up the town below. Oh, oh, oh. The clouds are lazy like you and me, and the sky could make a sailor a suit for free.
Przygotowania do świąt, zobaczcie, jak zarobiście to wygląda. Teraz męczymy się z falankami.
Przyjechali na wakacje i ich do roboty zagonili.
Podoba efekt końcowy, Kretka?
Bardzo.
Lotnisko.
Lotnisko, no. Darek nagrywa swoje dzieło.
No zobaczcie, tutaj mają taki reflektor postawiony. Tutaj właśnie. I on ci tu rozświetla na cały dom. Zobaczcie tutaj. O, ale fajnie.
A to jest ten trzęsący.
No.
Zobaczcie, mu jest, mu jest zimno. Tutaj zobaczcie, jak się trzęsie.
Vloga nagrywamy właśnie Get Ready With Me. <laughs> Na żywo. Zobaczcie, jak ustawione to są kulisy, jak, ustawi jak ustawiłyśmy.
Jejku, masakra, weź tego balonu.
Nie, pokazuję, jak kamera leży.
Zobaczcie to cudo. Jaki ładny jest.
Moje dziewczynka się ma.
Nie, właśnie nie zapomniałam tego.
Sometimes I get off my head and I don't know what to do.
I hope you guys had a great Turkey Day yesterday. We love you guys. Well, five, six, seven, eight.
Looking for something I've already got. So what's the use? I'm so confused and on top.
Wpadliśmy zjeść i mamy z nami kotka.
Tam jest.
Spadamy, bo bateria pada. To było tyle na dziś.
Mam nadzieję, że wam się podobało w Country Clubie. Żegnamy się z kowbojami! Love you, bye!
It's play out of place and in your face. You better stay out of my way.